Jest wojna. Pan Andrzej Wajda wprawdzie z drugiej strony, mam wrażenie, frontu tej wojny do mnie przemawia, ale i też nazywa ją domową, prawda? To nie jest żadna wojna domowa. Ona jest tak samo domowa, jak była w czterdziestym piątym roku, kiedy Andrzej Wajda był z tej samej strony tego frontu jako, jako człowiek z legitymacją P P R u wówczas, tak? Nie P Z P R u, P P R u jeszcze. Więc jest wojna, ja się zgadzam z tą diagnozą, tylko że stan nasz przy braku państwa jest tak nędzny i opłakany, że można tę wojnę z nami prowadzić bez wprowadzania pancernika do portu w Gdańsku, bez podpalania Zamku Królewskiego. Można z nami prowadzić wojnę za pomocą y, kilkorga dziennikarzy, tak, paru polityków. W czterdziestym roku Hans Frank się nie podawał za Polaka. Mieszkał na Wawelu, ale przynajmniej się nie podawał za Polaka i to była taka czysta sytuacja, było prościej. W czterdziestym roku Niemcy byli głupsi i rozwalali profesorów, tak? Wysyłali ich do Sachsenhausen albo jakichś nieprzyjemnych miejsc innych, a teraz są mądrzejsi i nikogo nie rozwalają, tylko kupują. Tak? We Wrocławiu założyli sobie takie coś, co się nazywa Centrum imienia Willy Brandta. To jest w istocie taki szwabski wydział na uniwersytecie dawniej imienia Bolesława Bieruta. No i to jest taka, taka wspaniała przepompownia konfitur, której samo istnienie skutecznie neutralizuje w zarodku, dusi taką w ogóle samą możliwość, że jakaś krytyczna refleksja na temat na przykład stosunków polsko-niemieckich zostanie wyartykułowana na tym uniwersytecie. Celowo mówię tutaj o Centrum imienia Willy Brandta i o partykularnych problemach wrocławskich, bo, bo właśnie wydaje mi się, że, że nie jest tak pięknie, żebyśmy mieli taki problem, że jest Polska i jakaś Rosja, prawda? Ma rację Robert, jak mówi, że tutaj się odwróciły bieguny w tej busoli, bo jest Rosja, ale Rosja, że tak powiem, no, reprezentuje właśnie stary, swojski zamordyzm, łatwy do sformatowania, łatwy do, do rozgryzienia, nie, nie przedstawiający komplikacji natury, nie rodzący, mam wrażenie, komplikacji natury duchowej, tak, filozoficznej. No bo to po prostu tylko albo ktoś zostaje sprzedawczykiem, <laughs> tak, albo, albo nie zostaje sprzedawczykiem. Natomiast, natomiast inwazja ideologiczna jest z, z innych, z innych stron. No i to dla dopełnienia tragicznego obrazu. Państwa polskiego po prostu nie ma. Czy jest jeszcze naród polski? Czy już tylko materiał etnograficzny, jak to Bierdiajew sobie przeciwstawia, tak? Albo naród, albo jeszcze, albo już tylko materiał etnograficzny. No to jest zagadnienie. To jest dobre pytanie.
Mówiłem, że ma czarne myśli. Ja bym o tyle uwzględnił istnienie państwa polskiego, że za miesiąc mamy wybory i w tych wyborach możemy jednak wygrać prezydenta państwa polskiego lub władcę żyrandoli. I jest szansa na to, że jednak wybierzemy prezydenta państwa polskiego. Wprawdzie nasz były pracodawca Telewizja Polska robi co może, żeby żyrandole rządziły, no ale mamy szansę też zrobić coś tutaj, znaczy mamy szansę na bazie tych małych sztabów, który może być każda rodzina, coś ugrać, wygrać i zmobilizować ludzi. Ja nie do końca wierzę sondażom, ale nawet tutaj jest jakaś zmiana, tak? Mobilizują się ci Polacy, którzy chcą coś wygrać. Czy wiemy coś o śmierci Matuszewskiego? Bo to mnie tak korci, tak Państwo pokazali dosyć tajemniczo. Ja jestem też trochę radiowcem, znaczy kawałek życia spędziłem w radio, może nie wszyscy wiedzą, ale mam wyczulony słuch na głos i na sposób artykułowania. No, niebywały głos. Tak? Gdyby żył dzisiaj, był, byłby gwiazdą polskiego radia. I jeszcze ta, ta dobitność myślenia. Człowiek, który absolutnie rzeczywiście utalentowany. Co się stało, że on tak nagle umarł? Czy to jakaś choroba, czy mu pomogli?
Matuszewski zmarł w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku pod Nowym Jorkiem. Źle się poczuł, oficjalnie był to zawał serca, nikt tego nie badał, nikt się tym nie interesował. Ten głos, o, o którym mówisz, to jest, udało się znaleźć płytę, którą nikt przed nami wcześniej nie słuchał. To było jeszcze takie archaiczne urządzenia, kiedy odlewało się z plastiku, tak jak, jak się robi naleśniki. Gorący plastik, igła i był zapisany głos i to wpadło gdzieś do archiwum i leżało w Nowym Jorku. Także Państwo mieliście ten komfort, ponieważ jest to pokaz przedpremierowy, jako pierwsi słyszeli w ogóle te fragmenty jego wypowiedzi. Pytałeś się o, jeszcze o inne okoliczności. Myślę, że takim dowodem jakby zainteresowania tej osoby, która jest godna naprawdę wielkiego filmu. Ja próbowałem zrobić film, miałem przyznane pieniądze, później mi zabrano te pieniądze. Ale miarą jakby wielkości i niechęci jednocześnie do niego jest to, że nikt z władz po osiemdziesiątym dziewiątym roku, które były w Nowym Jorku, nie położył kwiatów na jego grobie. To jest człowiek, o którym powiedział Piłsudski, że dzięki niemu wygraliśmy Bitwę Warszawską. Bo pierwszy raz więcej wiedzieliśmy o przeciwniku niż przeciwnik o nas. On był szefem dwójki wtedy. Był bardzo istotną postacią sceny politycznej okresu drugiej Rzeczpospolitej. To on wyprowadził złoto z Polski, z Narodowego Banku Polskiego i dostarczył je do Paryża, do Sikorskiego, do swojego wroga.
To on później musiał znosić upokorzenia, włącznie z tym, że próbowano go wysłać na taką placówkę chyba do Egiptu, o ile dobrze pamiętam, żeby go odstrzelono. I on, jak wielu Polaków, trafia do Stanów nie poprzez Londyn, tylko przez Brazylię. On doszedł do przekonania, że sprawy Polski po prostu będą rozstrzygały się w Stanach i dlatego tam chciał działać. I spotkał się dokładnie z taką propagandą, którą część jakby tej propagandy Państwo tutaj widzieliście, ale to były naprawdę niektóre ulotki, jak się przegląda, to tylko dlatego, że mamy pięćdziesiąt parę minut, to nie, nie mogliśmy tego zaprezentować. Może uda się w jakiejś publikacji książkowej. Tak czy inaczej to jest postać, którą chciano zapomnieć. Najlepiej jakby w ogóle go nie było.
Bo to właśnie państwowiec. Mówi się o nim, że Piłsudczyk, ale to więcej niż Piłsudczyk, bo właśnie państwowiec, bo, bo sitwa Piłsudczyków nie zniosła go po śmierci marszałka. Został wygryziony przez własnych kolegów właśnie dlatego, że ich, że ich bardzo krytycznie recenzował. Był większego formatu niż, niż sitwa rodem z, z tej Polski nikodemadyzmy, jaką się stała po śmierci zwłaszcza Józefa Piłsudskiego Polska drugiej połowy lat trzydziestych. Do Matuszewskiego nas obu chyba zachęcił i tak nam go rekomendował Sławomir Cenckiewicz, który jest, myślę, z tej samej gliny, jest, jest współczesnym polskim państwowcem.